Czy był seks na Wyspie Miłości? <laughs> Czy uprawiałaś miłość?
Czy uprawiałam miłość?
Tak. Robimy pikantne pytania. Pij!
Czy program był reżyserowany? Hello!
Elo mordeczki, dzisiaj
Odpowiadamy na wasze pytania. Ostatnio robiliśmy ankietę na Instagramie o jakieś najgorętsze pytania o Love Island.
Wyspa Miłości.
Więc zadawaliście, my wam dzisiaj odpowiemy na kilka, bo było ich trochę, więc wybraliśmy te najciekawsze. I co? Zaczynamy.
No zbliży się też rok, jak będzie emisja tego odcinka, to chyba za, za parę dni zobaczycie czwarty sezon.
Tak.
Ale, żeby było bardziej ciekawie, robimy pikantne pytania, ale sztuczką tutaj jest to, bo Magda, żeby was nie oszukiwać, ma trochę taką zmieszaną wersję.
Pikantne pytania. Bo ja nie lubię tego sosu bardzo, ale ten też jest ostry.
Ale ma ten, ma pół na pół, ma trochę Nandos i trochę...
Ale w ogóle...
No to powąchaj to, nie?
E...
Ja nawet aż tutaj mam. Dobra. Raz.
Nie, bo ja wiem, jak to wczoraj jak kiedyś opaliło.
Raz, dwa, trzy.
Jestem cicha.
Pij! Nie możesz oszukiwać.
Nie można?
Nie.
Ale tu nie ma takich zasad.
Raz. Raz, dwa, trzy. Magda.
Wylałam wodę.
Wlałaś.
Ale wodę tylko.
Dobra.
Ach.
Iluzja optyczna. Wyglądamy jak U F O. Nie, dobra, dobra.
Dobra, co my robimy w ogóle?
<laughs> Zdrówko. Pij. Do połowy. Dobra, od razu dajesz pierwsze pytanie.
Tutaj mam od was e, pytanka. Pierwsze pytanie. Czy program był reżyserowany?
No nie, nie był. To jest takie główne, główne, główne pytanie od ludzi.
Aż, aż mi się odbiło, beknęłam. Jezus.
Czy program był reżyserowany?
Tak, w ogóle to pytanie powtarzało się chyba, nie wiem, z dziesięć razy, albo nawet więcej.
Mm.
Bardzo dużo tego było, więc to wybraliśmy. Program nie jest reżyserowany. Nikt nam nie mówi, z kim mamy rozmawiać, dlaczego, o czym, po co.
Co mamy?
Jedynie, jedynie jak czasem jesteśmy nakierowywani, to nie wiem, na przykład mieliśmy rozmowy o rodzinie, jaki stosunek mamy do rodziny.
Mm.
To po prostu bardziej chodzi o to, żeby z każdej pary można było wyciągnąć jakby tą samą...
Nawet nie, nawet nie, nie z każdej pary, po prostu mi się wydaje, chcą jakiś temat poruszyć w materiale.
Chociaż nie wiem, jak to nazwać nawet. Żeby każda osoba coś o sobie powiedziała o swoim życiu bardziej. Żeby to było jakoś, no tutaj nie wiem, o rodzinie, tak.
No, bo dziury chyba naturalnie są, nie? Że nie wiem, nie wiedzą, gdzie twoi rodzice pracują.
Tak.
Czekaj.
Żeby coś, żeby widzowie, aż tak? Żeby widzowie dowiedzieli się czegoś o nas. No, o uczestnikach.
O!
I dlatego to po to jest tak naprawdę, tak mi się wydaje, żeby... Będziesz smarkać.
Aha.
Czyli tak naprawdę, żebyście wy się dowiedzieli o nas czegoś, czego jeszcze nie wiecie, nie? Tak mi się wydaje.
Dokładnie.
Ale tak to... to tyle w sumie.
O, oczywiście to tak jakby nie, też nie ujmuje gier. No bo gry czy są ustawione, no w sensie nie są ustawione, ale no gry...
No tak. No ale są jakby za...
My nie wymyślamy tych gier, o.
Tak, są zaplanowane po prostu jakieś gry, żeby nas trochę rozruszać i żebyśmy nie leżeli na leżakach cały czas.
Dokładnie. Dobra, pytanie numer dwa.
Robiliście tam obiady i tak dalej, przywoził wam ktoś, czy robiliście sobie sami? Śniadania robiliśmy sobie, <laughs> śniadania robiliśmy sobie sami, a obiady i kolację mieliśmy catering.
W głowie mi się... Tak. No i też oczywiście lodówka była, jak chciałeś coś, coś dojeść, to normalnie, normalnie mogę sobie wziąć, wyciągnąć, nie wiem, tosty zrobić.
No, no tak, jak coś dojeść, to tak. Tosty zrobić.
Dominik bardzo dobre tosty robił. Z serem i szynką, pamiętam.
Dominik tosty, ale ty robiłeś mi te takie piętrowe tosty.
Na masę. <laughs>
Albo jak Igor się tak starał, bo to były początki, to robił, robił mi jajecznicę z dziesięciu jajek.
Tak, już się nie staram. No, pamiętam, Boże, ale to ja tobie też nie daję teraz.
Pamiętam to. Z dziesięciu jajek albo te tosty z, z chrupkami, z nutellą, z bananem, z czymś tam jeszcze, taki piętrowy, pamiętam, on był dobry bardzo, no.
No. O, takiego tosta bym zjadł. Ogólnie to subujcie. E, teraz jak będzie love, komentujcie, czy byście chcieli może zobaczyć jakieś odcinki ekstra na naszym kanale związane z Love Island, pomyślimy o tym.
Tak.
E,
Ale pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, oczywiście łapki w górę, w górę.
łapki w górę. <laughs>
Yy, no i komentujcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć i czy byście chcieli właśnie coś z Love Island.
Z... No. Odci- odcinki będą tak właśnie, te, tak jak zawsze, te, teraz są w piątki, ale czy byście chcieli coś ekstra? Mhm.
Dlaczego Igor wybrał Ale na parowaniu, skoro wiedział, że chciałaby spróbować z Kamilem?
Tak. Dlaczego?
Ty, ty niedobry!
Ty, ty, ty. Eee, wiecie, to już tak dawno temu było, że niektóre takie rzeczy też wiem, my, my ogólnie nie widzieliśmy odcinków, żad, żadnych, tylko Magdy wejście, od wyjścia z programu i wyznań trochę, ale wiemy od rodziców, że to było tak, tak przekazane tak no, mega ostro, że było źle nawet odebrane, eee, ale tak naprawdę
Tak. I wyznań trochę, nie? No. No wiadomo, że w, ile ten odcinek ma czasu? czterdzieści pięć minut?
no.
czterdzieści pięć, no to nie da się przekazać tego, co się dzieje przez dwadzieścia cztery godziny, nie?
Dokładnie i ja mówiłem chłopakom, że po prostu no będę, będę wybierał, żeby nikt się, się nie uja- u, uraził. O, mogę Julkę wybrać załóżmy, <laughs> albo coś, ale po prostu na, na ale padło z racji, że z Alą miałem dobry kontakt. Do dzisiejszego dnia mamy bardzo bliski kontakt. <laughs> Bliski kontakt.
Bliski. Wow. Ala.
Ala. <laughs> I po prostu takie miałem, że jak mam z kim spać, to bym chciał, żeby to była osoba, z którą się czuję komfortowo.
Tak to nie miałeś tak nigdy.
Nie. No i po, po prostu tak wybrałem. Też wiedzieliśmy, że Ada się nie czuje za dobrze i że no nie wiem, żeby chciała wyjść. Nie wiedzieliśmy, że wyjdzie, nie wiedzieliśmy, że to jest w ogóle opcją, że możesz wstać i powiedzieć, że nie chcesz już być. Eee, no. No i, i, po, i po prostu to, to był taki, taki trochę spontaniczny, ale trochę też samolub, samolubny wybór. Makarena.
Ty, ty.
Eee. Tutaj musisz wybrać jedną z trzech dziurek.
Ale jedna z trzech.
Nieraz tak jest w życiu.
Mm.
O.
Co to tyle?
No to tyle. No i wkładę słomkę.
Ale mówię, że mi to nie będzie smakować.
No i będzie ci smakować moim zdaniem.
Ale to jak woda kokosowa normalna smakuje, czy jak?
Trochę bardziej słone jest, wiesz?
Słone.
Słone, no, zobaczysz.
Które gry nam się najbardziej podobały? No ty miałeś ich więcej, bo ty byłeś ca- całość programu, nie?
Dla mnie, z tego co pamiętam, to byk był fajny. To było takie inne, ujeżdżanie byka.
Wiem, to wy to mieliście.
No.
Mnie nie było.
No, ciebie nie było.
Jak ja byłam, to był piłka, co Kamil we mnie wjechał, co mi nogę prawie rozwalił, to pamiętam.
To piłka gryła? Taniec? Ha, tak.
Kamil.
Nie mogę tego kokosa otworzyć.
A jednak nie możesz.
Nie, raczej ta słomka jest taka...
Ty się cały czas tutaj bawisz z tym kokosem.
Tak.
Był ten taniec taki, co... Mi się ten taniec podobał, ty nie lubisz tańczyć, ale podobało mi się to.
No, ty, no, ty lubisz taniec.
Co jeszcze było?
Ja miałem takie coś, że, że co chwilę coś było tanecznego. Ja tak mówię, a nie, poszłem do tańca z gwiazdami. Co oni ode mnie chcą?
You Can Dance to było.
Co oni ode mnie chcą? Ja, ja zawsze mówiłem, że d- mogę wszystko tam zrobić, tylko nie tańczyć i śpiewać. I oni co chwilę taniec. Taniec.
Oni po prostu chyba wychwycili w tobie ten talent.
Wiem, możliwe.
No. A sąd był śmieszny, tak, dobra, sąd był śmieszny, ty byłeś śmieszny.
Ty sąd miałeś. No.
Cały, nie, pierścień Arabelli.
Arabelli. Mikołaju. <laughs> No to spoko było.
<laughs> To to było śmieszne.
Nie mogę tego kokosa otworzyć.
No była to jeszcze, ale to była taka gra inna, bo ta znajomość siebie, nie? Co mieliśmy takie...
A znajomość siebie, co wygraliśmy wtedy kryjówkę. To było drugi raz.
Drugi raz.
To, to już na pewno wszystko, no co?
Jeszcze było to takie, nie wiem, czy pamiętasz, jak w kręgu siedzieliśmy, co... Czego w sobie nie lubimy, czy lubimy? Pamiętasz z tym zarostem coś?
Tak.
Co to była za gra?
Tak, tablica stała i...
Czy zgadniesz, co ty masz na... Czy zgadniesz, co ja mam napisane?
Tak, tak.
Czy tam, co ty masz napisane?
Tak, tak, tak. Ja, napi- ja pamiętam, że napisałem, że twoje stopy.
Moje stopy.
<laughs>
Moje stopy są piękne. Po co? Czy wzięcie udziału w programie to była spontaniczna decyzja?
Z mojej strony tak. Swoje, swoje to oni bardziej z tobą się skontaktowali, nie?
No z mojej, z mojej, z mojej, no bo do niektórych pisali, nie, czy ktoś chce wziąć udział, ale z mojej to było tak, że jednego dnia zdecydowałam, tak naprawdę, i już dwa dni później, już dwa dni później leciałam.
No. No to jest jednego dnia. Ja miałem...
Więc to, to było bardzo szybko. Ja pamiętam, jak się pakowałam, pomagała mi Ala, Jezus, ile my siedziałyśmy. Znaczy nie ta Ala z programu, tylko moja Ala.
No, no.
Moja Ala. Eee, bardzo Ci dziękuję, Alusiu, za to, że mi pomogłaś. Ja nie wiedziałam, co w ogóle wziąć.
No, ja też nie wiedziałem, co wziąć. Ty miałeś trzy walizki ze sobą.
Dwie. Oszukuję. Ja miałam właśnie za mało.
Za mało.
Ja nie miałam za mało, bo nie wzięłam wystarczająco kostiumów, niczego.
No. Ja, ja nie jestem taki fajny jak Magda i mnie akurat się nie zapytali. E, pandemia wybuchła. E, akurat skończyłem magisterkę i zacząłem mieszkać u rodziców znowu. I rodzice mają polską telewizję. Polsat, Polsat leciał i leciał zwiastun, a Love Island w Anglii jest <laughs> normalnie no, mega popularne. To jest takie z jedną z najbardziej popularnych rzeczy w telewizji w Wielkiej Brytanii.
No jest, nie?
I zdecydowałem na, napisać i tak jakby ten okres od, nadpis- od napisania do nich do tak jakby wiem, że jadę na sto procent, to było mega krótkie, tylko wtedy jak się dowiedziałem, że jadę na sto procent, to chyba dwa tygodnie jeszcze musiałem tam czekać, aż, aż będę, będę w programie, czy coś takiego. Nawet może nie dwa tygodnie, może krócej. Coś takiego.
Coś takiego.
No, to też był taki spontan.
Dobra. Czy byśmy, bo to było pytanie, potem to znajdę, po prostu nie będę teraz szukać. To było pytanie, czy byśmy chcieli mieć w swoim sezonie coś takiego jak Casa Amor, bo w naszym jeszcze nie było, a wyszło w następnym.
No. No chyba oczywiście, że tak, nawet nie, nie chodzi o tam o związki. Nie, no bo kto ma być, to będzie, tylko masz tak jakby większą szansę na poznanie większej ilości z- znajomych.
Znajomych.
Zna- znajomych. Nie, no, tylko.
My też jesteśmy znajomymi od roku, więc dobrze, że się poznaliśmy.
<laughs> Nie dotykaj to.
<laughs>
Eee, no ty masz, e, ja mam z Mikołajem i z Dominikiem kontakt, a ty masz tylko z Alą. A tak jakby, no jak masz wie...
No z dziewczyn mam za Alą, a z chłopaków no to mam z tymi, co ty, nie?
No, no. No i też Magda nie widziała nigdy nikogo wejścia, nawet jak chłopak wchodzi, to to tak jakby no, ekscytujące jest, to jest najbardziej ekscytująca rzecz dla ciebie w tamtym momencie, jako uczestnika, bo ani nie masz telefonu, ani nic i widzisz nową, świeżą twarz.
No tak. Jesteś zamknięty, nie możesz pisać z nikim spoza, mieć kontaktu żadnego.
No. No to tak na logikę, no to sp- spoko, no spoko.
No to by było ciekawe na pewno, nie?
To. No i też gdzieś indziej by, faceci by gdzieś indziej.
No tak. Znaczy faceci gdzieś indziej, a dziewczyny zostają w tym samym miejscu.
No. No. Dobra. Teraz trzy szybkie pytania ode mnie do Magdy, od Magdy do mnie.
Ja nie mam do ciebie pytań.
Nie masz do mnie pytań?
Nie. Nie, już wszystko wiem.
To dobra. Nie, dobra, ty pierwsza jako kobieta. Trzy jakie...
Ja naprawdę nie mam pytań.
To zadaj trzy jakieś tam pytania ciekawe. Ludzie na pewno chcą wiedzieć.
Ale w- dotyczące Love Island?
Nie, ogólnie, co dzisiaj jemy na obiad? Oczywiście, że <laughs> dotyczące Love Island.
No ale ja wszystko wiem.
No nie wiem, no to zadaj coś. Zadaj coś ciekawego, coś pikantnego.
Coś pikantnego. Co się działo pierwszy raz, jak byłeś w kryjówce ze mną? <laughs>
<laughs> Nie mogę powiedzieć. To nawet naj... <laughs> bardziej na Pornhub to by... <laughs> Nie, nic się nie działo. No trochę, co... nie będę mówił każdych szczegółów.
Dawaliśmy sobie buzi.
Buzi.
Piliśmy prosecco, tak? Bo wtedy dostaliśmy...
Pierwszym razem piliśmy Prosecco, drugim razem obiecałem w Beach Hutce, że ustanę tam, gdzie był ten taras i będę na dół śpiewał Magdzie piosenkę, jak dadzą nam dwa wina.
Tak. I nie zrobił tego.
I dali nam dwa wina i wtedy przez chyba tydzień, za każdym razem jak tam wchodziłem, Igor, zaśpiewaj, zaśpiewaj.
Tak.
No.
Ale no i tak nie wypiliśmy tych dwóch win, albo nie...
Bo my mieliśmy...
Bo już... Bo tam w ogóle prawie nie ma alkoholu, więc jak ja wypiłam, jak ja wypiłam dwa, trzy kieliszki wina, to już byłam pijana, więc tyle, tyle było.
My bardzo mało mieliśmy. No. My, my bardzo, bardzo mało mieliśmy alkoholu i też mieliśmy ka- ka- katamaran rano wtedy, pamiętam.
No.
To już bardzo późno w programie.
No dobra, może taki szybki jedno, też ty zadaj.
Dobra, teraz... E,
Dawaj, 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 dawaj.
e, e, o! To, to jest takie fajne pytanie. Jakbyś mogła zaprojektować, idzie twoja najlepsza koleżanka, albo Alicja idzie znowu ponownie do programu i mo- ty miałaś najlepsze wejście, moim zdaniem widzieliśmy amerykańską, trochę tam brytyjskiej, e, dużo widzieliśmy Love'a.
Tak.
Lubimy Love'a, byliśmy w polskim Love'ie i byś musiała dla swojej, swojej najlepszej koleżanki zaprojektować wejście, które by miało pobić twoje, co by zrobiła?
Dziękuję. Ktoś to dobrze wymyślił. Kurczę, no to by musiało być coś takiego... Bo to najbardziej się liczy moment zaskoczenia.
Dokładnie, no.
Bo w moim wejściu...
Też o to chodziło, że Niki weszło rano.
Tak, bo u mnie było tak, że Niki weszła tego samego dnia, dlatego nie spodziewał się, że ktoś, że znowu wejdzie dziewczyna. Bo tak naprawdę w moim wejściu było tylko to, no, że weszłam po prostu. To nie było żadne, że nie wiem, spadłam z nieba.
No.
Chyba. Ale miałam skrzydła.
Tak.
Kurde, bo to całą sytuację trzeba było zaprojektować. To tak trudno o samym wejściu.
No to za chwilę montaż na pewno będzie to, to SpongeBoba za chwilę. Four hours later.
Four hours later.
Możesz z Too Hot coś ukraść.
A to by było, to by mogło być fajne. Jak powiedziałaś o tym, też wcześniej o tym pomyślałam. Bardziej, że... No bo to jest chyba w Too Hot to Handle. Jakbyśmy byli gdzieś, jak powiedzmy nas zabierają morze czasem, gdzieś plaża czy coś jesteś. Albo jakby zrobili tak, że para jest na randce i nowa dziewczyna przypływa.
O, o, to by było mocne.
Na przykład jak my byliśmy na randce na tych supach
I chło- i załóżmy chło-
i na przykład chłopak czy dziewczyna, no bo powiedziałam dziewczyna, chłopak czy dziewczyna nagle, nie wiem, na motorówce podpływa i to jest nowy uczestnik, który zabiera ci ciebie albo tak idzie z nią, z nią, z nim na randkę, no.
dziewczynę z, z randki. Dobra, to mocne, to mocne, to mocne.
To by było dobre. Halo?
No.
<laughs> Ja mam pomysł.
<laughs> Dobra, teraz ty pytanie do mnie, ja do ciebie i kończymy. Boli, bolą mnie, boli mnie, bolą mnie organy od tego sosu, nie?
Czy... Co? Boli cię? Czy masz coś takiego, że żałujesz czegoś albo byś coś zmienił, co było w programie?
Nie, bym nie, bym nie zmienił nic. To, to co miało być, to tak było, tak się potoczyło, że mam taką piękną kobietę i jestem tu, tu gdzie jestem, na kanapie.
Hej. Jesteś tu na kanapie. Na kanapie Basingstoke.
<laughs> I, i bardzo do, dobrze mi jest w moim życiu, bym naprawdę nic nie zmienił.
<laughs>
Bo jak coś się delikatnego może zmienić w tych filmach, zawsze tak jest, jak się cofają w czasie,
Jak się jedna rzecz zmieni, to nagle wszystko się zmienia.
to nie wiem, yy, nie wiem, bomba nuklearna by wybuchła, jakbyśmy to zmienili w Love Island.
Tak.
To nic raczej bym nie zmienił, nie jestem dumny ze wszystkiego, co, co, co tam zrobiłem.
Tak.
Nawet nie, nie, no nie wiem.
Ja się tylko śmieję tutaj z boku, przecież słucham cię.
Nie, no, no ogólnie. Ogólnie. E, ale nie, bym nic nie zmienił.
Dobra.
Takie, takie kluczowe pytanie do ciebie. E, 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 czy był seks na Wyspie Miłości? <laughs> Czy uprawiałaś miłość?
Czy uprawiałam miłość?
Tak.
Tak.
<laughs> Kto, kto ci się podoba bardziej ode mnie? Jakbyś musiała z kimś innym być.
Wszyscy.
Wszyscy.
Bardziej od ciebie mi się podobali, ale zajęci byli.
<laughs> No jak nie ja, to kto? <laughs>
No jak nie ja? W sensie jakby cię nie było?
Nie, jak nie ja.
Nie, czy...
No, no, jakby mi...
Czy jakbyś był, ale byś mnie nie chciał?
No, no albo... Tak, jak, nie, jakby mnie nie było i masz tych chłopaków, których masz i też możesz wpuścić jakiegoś celebrytę.
Celebrytę?
Tam, no nie wiem, Ryana Goslinga i możesz być z Ryanem Goslingiem.
A czemu celebrytę?
No nie wiem, po na, a po naprawdę nie wiem, jaki celebryta ci się podoba, załóżmy.
Ale to chodzi ci, chodzi ci... Ja nie mam żadnych takich chyba cruszy celebrytowych.
Nigdy... Nie? No to dobra, no to wybierz.
Kiedyś mi się podobał Zayn Malik. Ten z...
A, ten z One Direction.
No.
Jak nie? You light up my world like nobody else.
No bo przystojny chłopak jest. No jest to, jest to Gigi, dziecko fajne.
Dziecko fajne mają. Dziecko ci się podoba.
Dziecko mi się podoba. Tak to ja, tak jak ostatnio rozmawialiśmy, ja tak jak ostatnio rozmawialiśmy, to nie wiem, z kim bym w ogóle, nie wiem, jakbym się w ogóle tam odnalazła, gdyby ciebie nie było.
Prezydent Andrzej Duda. Dudę. No. Tak. Mów tak ludziom.
Wszedłby też ktoś, kto byłby dla mnie bardziej przyjacielem, z kimś, z kim, bo tam to z kim bym był?
No wiem, nie no szczerze.
Jakby dla mnie nie...
Jak teraz znam chłopaków tak dłużej i znam Magdę tak dłużej, to bynajmniej wiem, że no, no, na dłuższą metę to Ma Magda by ich pozabijała wszystkich.
Co bym zrobiła?
To raczej nie. To raczej nie. Mm.
Czemu pozabijała?
Co? Co? Ci powiem, kamerę wyłączę. Dobra.
Więc yy, tutaj jest mój, mój men.
Mm. Już rok mija.
Prawie, nie?
No.
Patrz, jaką dużą dłoń.
A ty nie masz takiej dużej głowy.
Co?
Zrób tak.
No nie mam, bo ty się zawsze śmiejesz, że mam nie wiadomo jak.
Ale ty masz tutaj.
Tu?
No, taką dużą głowę.
Sam masz dużą głowę. Dobra.
Dobra.
Kończymy to.
Kończymy wam, wa, z wami. Najważniejsze. Sk- kończymy z wami.
Kończymy z wami? To jest trochę zabrzmi jak jakaś groźba.
Tak, kończymy z wami. Nie będzie.
Kończymy!
D- tak.
Odpowiedzieliśmy na wasze pytania. Pamiętajcie znowu, żeby subskrybować kanał, bo naprawdę jesteśmy tacy szczęśliwi, jak widzimy, jak coraz więcej osób nas ogląda i coraz więcej osób subskrybuje. To wiele dla nas znaczy, więc dążymy nadal do tych dziesięciu tysięcy. Pamiętajcie o łapkach w górę, o komentarzach, wiadomo, dawajcie znać, co wam się podoba i widzimy się w kolejnym filmie.
Tak. Dwie, ale ja mam jeszcze dwie najważniejsze, to dawaj buziaki, dwie najważniejsze rzeczy.
Tak? A ja buziaki tu daję.
To, co Madzie mówiła, zostało mniej niż tysiąc do dziesięciu tysięcy, to subujcie.
Już mniej niż tysiąc?
Mniej niż tysiąc zostało.
Mniej niż tysiąc!
I wtedy jest nagroda dla was.
Dobra!
Druga najważniejsza rzecz, skomentujcie, czy chcecie coś ekstra raz w tygodniu o lowie.
O lowie.
Bo, bo możemy to zrobić tak, tak na, na luzie.
Tak.
Tak, teraz możesz dawać ile chcesz buziaki.
Buziak.
Mm, do następnego tygodnia.